Na przykład o praniu, bo proszek Rex sześć kilogramów kosztuje dwadzieścia trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. Polo Market. Życie smakuje lepiej.
Osiem lat badań klinicznych i czternaście tysięcy badanych, aby udowodnić, że świat bez próchnicy może istnieć. Ludzie nie zmienili swojej diety. Po prostu codziennie używali pasty. Colgate Maximum Cavity Protection z neutralizatorem kwasów cukrowych, która pomogła o połowę zmniejszyć próchnicę wczesną. Nadzieja na przyszłość bez próchnicy. Nowa Colgate Maximum Cavity Protection z neutralizatorem kwasów cukrowych. Colgate, pasty numer jeden rekomendowane przez dentystów na świecie.
Na peronie czekał człowiek, który odkładał pieniądze na realizację marzeń.
To nie był przypadkiem pociąg z pańskimi marzeniami?
Cały czas odkładam.
Nie warto czekać. Trzeba je spełnić, zanim uciekną.
Okazało się, że tylko Alior Bank oferuje każdemu oprocentowanie pożyczki pięć procent i daje gwarancję najniższej raty do końca spłaty. Alior Bank zawsze przebije oferty innych banków. Gwarancja i oprocentowanie. Dwa dowody, że pożyczasz najtaniej.
Sponsorem programu jest właściciel wyszukiwarki ofert turystycznych wakacje kropka p l.
Sponsorem programu jest Spontex, producent mopów obrotowych Express System i Full Action System.
Czas.
Chcesz poznać sekret? Te nasionka chia wchłaniają nawet dwanaście razy więcej wody niż same ważą. Dlatego wzbogaciliśmy nawilżający krem Nutra Effects ekstraktem z nasion chia, by przedłużyć nawilżenie Twojej skóry do dwudziestu czterech godzin. Intensywne nawilżenie nawet dla wrażliwej skóry, bez parabenów i barwników. Moc nasion chia odkryta dla głębokiego nawilżenia Twojej skóry. Tylko od Avon. Piękno jest w Tobie.
Gdy granice przestają istnieć. Gdy metal łączy się ze szkłem. Gdy piękno ujawnia swoją potęgę. Przyszłość staje się teraźniejszością. Next is now. Samsung Galaxy S sześć i S sześć Edge.
Słuchamy potrzeb naszych klientów, dlatego przygotowaliśmy rewelacyjne nowe plany taryfowe w Orange dla firm. Liczy się to, co ważne dla ciebie.
Czystość. Ona jest moim źródłem i tym, co mnie wypełnia. To jej szukam.
By odnaleźć siebie. Czystość. To, co najważniejsze, widzę dzięki niej. Krople Beskidu. Czysta strona życia.
Czasami najpierw mówimy, a potem myślimy.
Pytamy, chłopiec czy dziewczynka?
Choć kobieta nie jest w ciąży. Zamiast przywitać
chłopaka po imieniu,
Adaś?
Używamy imienia byłego. Ale czasami wychodzi nam to na dobre.
Pocałuj mnie.
Sprite.
Niech prawda cię orzeźwi.
It might seem crazy what I'm about to say. Because I'm happy.
Oshee Vitamin for a healthy lifestyle.
Znasz swoją firmę od podszewki i to ty podejmujesz najważniejsze decyzje. Może nie pojawiasz się na pierwszych stronach gazet, ale to tobie należy się największe uznanie. Rezerwuj hotele w ofercie dla pracowników firm. Bezpłatne anulowanie rezerwacji i zniżki aż do trzydziestu procent. H R S. Tu są twoje hotele. Nowy Xbox. Xbox One. Promocyjne zestawy Xbox One dostępne w sklepach MediaMarkt.
Raz proszę. Nowość wśród krakersów. Chrupiące krakersy Lay's Strong. Wypiekane na złocisty kolor i pikantnie przyprawione. Jedyne takie chrupiące krakersy ziemniaczane. Idealna przekąska na spotkanie z kumplami. Lay's Strong. Jadłeś, popij. Spróbuj nowych krakersów Lay's Strong.
Raz ta, raz tamta. Teraz tama. Ochota narasta.
Wkręć się w jabłko z trawą cytrynową. Red. Piwo inne niż inne.
Gdy świat rozpada się na kawałki, uratować nas może tylko poczucie humoru. Czas na gorącą przygodę w lodowej krainie. Wielki kinowy hit. Ekstra! Kto jedzie drugi raz? Epoka lodowcowa. Za tydzień o dwudziestej dziesięć.
Miałam dziewiętnaście lat, jak zmarła mama. Tata zmarł, jak miałam dwadzieścia jeden. Podjęłam opiekę się nad rodzeństwem młodszym. Małego, jak zostawiła siostra, wychowuję do dzisiaj.
Ojciec z nami nie mieszka, pił,
Wzięliśmy rozwód w dwa tysiące dziesiątym roku.
Ktoś powiedział, że mój dom wygląda jak chlew.
Gdzie macie łazienkę? Nie mamy. Wyremontujemy wasz dom.
Pierwszy raz taką dużą pomoc otrzymuję.
Nasz nowy dom. Jutro o siedemnastej czterdzieści pięć.
Bardzo lubię się przebierać. Lubię łączyć właśnie buty z różnymi ciuchami i zawsze lubię być w jakiś sposób oryginalna, bo chciałabym być gwiazdą i się wiadomo w różnych stylizacjach pokazywać, śpiewać, tańczyć. It's just ain't the same, always you change. No days are straight, the war insane. Every love and peace is so strong.
Must be the music, tylko muzyka. Już jutro o dwudziestej piątej.
Jutro, zaraz po show Must Be The Music, tylko muzyka, Jean-Claude Van Damme w filmie Aż do śmierci o dwudziestej drugiej pięć.
Wykradłem go, by ocalić mu życie. Mamy lek bardzo więcej niż wszystko, co stworzyliśmy. Nie wolno ingerować w czyjś umysł. Nie wiesz, z czym masz do czynienia.
Zabawa w Boga będzie miała fatalne skutki. Mega hit. Geneza planety małp w poniedziałek o dwudziestej piątej.
Jedną z najtrudniejszych ewolucji jest
Motocyklowych trzysta sześćdziesiąt, czyli pełny obrót w powietrzu. Tylko najlepsi potrafią go wykonać. Każdy za to może otworzyć konto trzysta sześćdziesiąt stopni w Banku Millennium i swobodnie korzystać z wypłat we wszystkich bankomatach w Polsce i za granicą i wizyt fachowców.
obsługi mobilnej,
A wszystko to, a nawet więcej za zero złotych. Sprawdź w oddziale lub na bank millennium kropka p l, bo warto wybrać konto polecane przez najlepszych. Bank Millennium. Tradycyjna bankowość w nowoczesnym wydaniu.
Dzień dobry. O, pani Bru... W P K P.
Tak, w nad morze.
Bo ja się wybieram Nie dałoby się jakoś taniej?
Niech pani przyjdzie dwa tygodnie przed wyjazdem. Sprzedam pani bilet trzydzieści procent taniej.
A jakby siostra przyszła, to też? Tak. A brat? Też? A kuzynka męża? Bardzo bliska kuzynka. Też.
Sprawdź nas i zobacz, jakie mamy promocje. Kup bilet na intercity kropka p l.
P K P. Zapowiada się dobra podróż. Kuba, musimy już iść.
Ej, jeszcze chwilę.
Chodź, musimy jechać po dzieci.
A, no dobra.
Odkryj w sobie dziecko. Teraz w MediaMarkt pięćdziesiąt rat zero procent. Na przykład One pięćset
konsola Xbox gigabajtów w zestawie
z sensorem Kinect oraz trzema grami za jedyne tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. MediaMarkt.
Czasem plamy schodzą ze ścian razem z kolorem i trzeba znów malować. Śnieżka satynowa jest bardziej zmywanie.
odporna na wielokrotne
Dlatego ściany malujesz ponownie dopiero wtedy, gdy kolor.
chcesz zmienić
A teraz promocja. Kup pięć litrów śnieżki satynowej, a farby dostaniesz za jeden złoty.
do sufitu
Śnieżka satynowa. Sprawdź sam.
Nie musisz nic, bo możesz wszystko. Możesz używać internetu jak dotąd, a możesz go nadużywać, bo możesz mieć trzy giga za dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Taki nowy, smartfonowy internet. Sprawdź na heja kropka p l. Internet co się zowie.
Heja.
Tato, Tomek powiedział, że jego dom zdobędzie nowe supermoce.
Hmm, to możliwe. Tata Tomka ociepla dom wełną która pochodzi ze skał i się nie pali.
Rockwool,
Chroni także przed hałasem i zmniejsza rachunki za ogrzewanie na lata.
To dlaczego my jeszcze jej nie mamy?
Bo ja jestem superbohaterem, który chroni nasz dom. Ale jak ci najlepsi, mam swojego pomocnika.
Wybierz dobrze, wybierz Rockwool. Wełna skalna, niepalna, wyciszająca, trwała.
Wybrałam Doli, a do jej ochrony przed kleszczami, pchłami i komarami wybrałam Advantix. Środek inny od wszystkich.
Aplikuj regularnie co miesiąc. Advantix firmy Bayer odstrasza i zabija kleszcze, pchły Ograniczając
i komary. Ryzyko groźnych chorób.
Choroby serca, rak, inne ciężkie choroby. W tych przypadkach chroni cię ubezpieczenie P Z U Pomoc od Serca. W chorobie walcz o zdrowie, a nie o pieniądze. Wejdź na P Z U pomoc od serca kropka p l lub skontaktuj się z nami. P Z U. Zapewniamy spokój.
Allegro pełne wzorów i kolorów. Sukienka Simple za trzysta dwadzieścia dziewięć, kopertówka Wittchen za dziewięćdziesiąt dziewięć, spódnica Medicine za sześćdziesiąt dziewięć. Allegro.
Szacunek. Siła charakteru. Zaufanie. Od lat z dumą Tatra z charakterem.
Wspieramy.
Włożyć bez konsekwencji możesz tylko w klucz na kartę. Jodzio Starter to smartfona, dwa giga a Facebook i Instagram za Bez konsekwencji.
internetu, darmo. Klucz.
Sponsorem programu jest właściciel wyszukiwarki ofert turystycznych wakacje kropka p l.
Sponsorem programu jest Spontex, producent mopów obrotowych Express System i Full Action System.
Witajcie!
Love is
Kolej na żubra.
Raz proszę. Nowość wśród krakersów. Chrupiące krakersy Lay's Strong. Wypiekane na złocisty kolor i pikantnie przyprawione. Jedyne takie chrupiące krakersy ziemniaczane. Idealna przekąska na spotkanie z kumplami. Lay's Strong. Jadłeś? Popij. Spróbuj nowych krakersów Lay's Strong.
Eee, gdzie jest moja torebka?
Na komodzie.
A telefon?
Pod torebką.
A skąd wiedzieliście? Puchatek zawiera formułę wspomagającą funkcje poznawcze, koncentrację, uczenie się i pamięć. A teraz Puchatek w promocyjnym zestawie z jedną z czterech gier logicznych do wyboru. Szukaj go w najlepszych sklepach. Puchatek numer jeden w Polsce. Czasami najpierw mówimy, a potem myślimy. Pytamy, chłopiec czy dziewczynka, choć kobieta nie jest w ciąży. Zamiast przywitać chłopaka po imieniu, używamy imienia byłego.
Adaś?
Ale czasami wychodzi nam to na dobre.
Pocałuj mnie.
Sprite. Niech prawda cię orzeźwi.
Owoce świata uderzająco owocowe!
Odkryj na nowo radość seksu i poczuj się spełniony każdego dnia. Sięgnij po suplement diety Permen King do regularnego stosowania. Skutecznie i trwale wspomaga sprawność seksualną. Aż dziewięciu na dziesięciu mężczyzn jest zadowolonych z efektów Permen King. Potrzebujesz szybkiego efektu? Na godzinę przed seksem weź nowość. Suplement diety Permen Go z największą ilością L-argininy. Permen. Wróć do męskiej formy.
Ciągnę. Dawaj, już, już. Ben, ty w ogóle pomagasz? Zgłodniałeś i wyłazi z ciebie gremlin. Zjedz Snickersa. Lepiej? Lepiej. Nie jesteś sobą, kiedy jesteś głodny. Baton pełen prażonych orzechów i karmelu oblany czekoladą. Snickers.
<laughs> Przez ten wasz stan darmowy świat zmiksował, zwariował!
Tak, bo teraz każdy Play za zero złotych może mieć rozmowy i es em esy bez ograniczeń ze wszystkimi w Play.
To rusza mnie! A co tam jeszcze macie?
Designerski Samsung Galaxy J jeden albo szybkie L G Leon cztery G L T E.
W elastycznej Mix formule.
Ty też wybierz elastyczną formułę Mix i smartfona za złotówkę.
Play Mix.
Allegro pełne wzorów i kolorów. Sukienka Simple za trzysta dwadzieścia dziewięć, kopertówka Wittchen za dziewięćdziesiąt dziewięć, spódnica Medicine za sześćdziesiąt dziewięć. Allegro.
Zacznijmy oglądanie od salonu. Płatki Lion. Niezwykłe połączenie czekolady i karmelu. Tak pyszne, że obudzisz w sobie lwa. Płatki Nestle Lion. Dzika przyjemność.
Skoda Rapid Spaceback. W nowej ofercie do potęgi Max. Z maksymalną zniżką na ubezpieczenie oraz instalację L P G i maksymalnym wyposażeniem. Poznaj korzyści do potęgi Max. Wejdź na stronę skoda auto kropka p l.
Skoda. Simply clever.
Kompleksowe wyposażenie dla biura przemysłu i magazynu znajdziesz na a j produkty kropka p l. A J Produkty. Zdecydowanie więcej. A J produkty kropka p l.
Kobiety o ciemnych włosach oczekują intensywnych kolorów.
Rekomenduję nowy Syoss Vibrant Colors. Profesjonalne rozjaśnianie i koloryzacja w jednym kroku. Intensywne kolory nawet dla ciemnych włosów.
A co najważniejsze, jest dostępny w sklepach.
Nowy Syoss Vibrant Colors. Współtworzony i testowany przez fryzjerów.
Ostatnia szansa na Maxi Twista. Soczyste pomidory, sałata, ser i kurczak od krajowych dostawców, przyrządzony tuż przed podaniem. Maxi Twist w dwóch odsłonach. Toskania i barbecue. Maxi Twist. Spiesz się, to ostatnie dni.
Dzień dobry.
Dzień dobry, babciu.
O, wcześniej miałeś krótsze włosy. Wcześniej nie interesowałaś się chłopcami.
Oj, babciu.
Wcześniej miałeś taki śliczny kubek ze słonikiem.
Mamo.
Podasz mi słoik Nutelli?
Babciu, mogłaś przyjść wcześniej.
Aha. <laughs> Dziękuję.
Nutella na dzień dobry.
Największe przeboje w zapierających dech w piersiach wykonaniach. Gorąca energia latynoskich rytmów i Gloria Estefan. Dobrze rokujący Kiss.
Stringi zaczepno-obronne są po prostu tak.
Małgorzata Ostrowska i Szklana Pogoda Lombardu.
Troszkę mnie ta stylowa rozbawiła na początku.
Czyja twarz zabrzmi najbardziej znajomo? Dowiecie się zaraz po Celebrity Splash.
Japę trzeba wygrzeć.
Bardzo lubię się przebierać. Lubię łączyć właśnie buty z różnymi ciuchami i zawsze lubię być w jakiś sposób oryginalna, bo chciałabym być gwiazdą i się wiadomo w różnych stylizacjach pokazywać, śpiewać, tańczyć.
It's just ain't the same, always you change. No days I raise the world insane. If love and peace is so strong.
Must Be The Music, tylko muzyka. Już jutro o dwudziestej piątej. Czy wszyscy zasłużyli na czarne bluzy?
Zrób mi risotto.
Jakie zrób mi? No zrób ty, stoisz obok tego. Daj mi tą opaskę. No. Po prostu nic tu się nie wydarzy. Czemu to jeszcze nie jest gotowe? Marta, chodź, chodź. Nie rozumiesz wielu rzeczy. Dotknij tego przegrzebka. Zimno. Stop, wszyscy stop. Stop. Przykro mi, ale to się nie uda. To właśnie toniecie w czarnych bluzach.
Hell's Kitchen, piekielna kuchnia. We wtorek o dwudziestej piątej. W środę w Top Chef wielki powrót tych, którzy spakowali noże, a także stołówka od kuchni.
Dzień dobry.
Gotowanie dla dzieci to duża sztuka.
Da pani?
Dzieci lubią tylko rosół i pomidorową.
Pomidorowa nie jest taka... no...
Kwiecie polskiej gastronomii.
Jest petarda.
Chcesz to podać jury?
Wyjątkowe wyzwanie dla jury.
Uh, potężnie.
Oj, bez przesady.
Coś nas chyba wkręca.
W środę o dwudziestej czterdzieści w Top Chef.
Love is in the air. Jedną z najtrudniejszych motocyklowych ewolucji jest trzysta sześćdziesiąt, czyli pełny obrót w powietrzu. Tylko najlepsi potrafią go wykonać. Każdy za to może otworzyć konto trzysta sześćdziesiąt stopni w Banku Millennium i swobodnie korzystać z obsługi mobilnej, wypłat we wszystkich bankomatach w Polsce i za granicą i wizyt fachowców. A wszystko to, a nawet więcej za zero złotych. Sprawdź w oddziale lub na bank millennium kropka p l, bo warto wybrać konto polecane przez najlepszych. Bank Millennium. Tradycyjna bankowość w nowoczesnym wydaniu.
Podrażniona skóra wymaga chłodzenia. Podejdź do tego właściwie. Sięgnij po nowość. Chłodzący balsam po goleniu Nivea Men Sensitive. sto procent chłodzenia, zero procent alkoholu, zero podrażnień. Nivea Men. Zacznij działać.
Allegro pełne wzorów i kolorów. Sukienka Simple za trzysta dwadzieścia dziewięć, kopertówka Wittchen za dziewięćdziesiąt dziewięć, spódnica Medicine za sześćdziesiąt dziewięć. Allegro.
I'm sorry, mistakes.
Poznaj wszystkie kolory beztroski. Hydrofobowa, plamoodporna. Dulux Easy Care. Dulux. Let's color.
Chcesz wyglądać kwitnąco na wiosnę? Zadbaj o odpowiednie odżywianie i pielęgnację oraz o zdrową dawkę ruchu. Biegnij do Rossmanna po specjalistyczną odzież sportową już od siedemnastu dziewięćdziesięciu dziewięciu oraz kosmetyki Isana Fitness i zdrową żywność Enerbio w super cenach. Rossmann. Pragnienia i potrzeby. I znacznie więcej na wiosnę.
La K Lut.
Każdy marzy o białych zębach, ale nie każdy wie, że wybielanie może niszczyć szkliwo. Pasta Lacalut White and Repair wybiela, dodatkowo reperuje i chroni szkliwo. Lacalut. Skuteczność potwierdzona klinicznie.
Jest taka chwila, kiedy zapracowanemu człowiekowi z pomocą przychodzi precyzyjna maszyna. Kiedy spotykają się wymagający trawnik i nowoczesna technologia kosiarki Husqvarna Automower. To chwila, kiedy wracasz do domu i widzisz idealnie skoszony trawnik. Husqvarna. Sprawdź nasze promocje u autoryzowanego dealera Husqvarna.
Spotkajmy się przy grillu. A na grill polecamy doskonały filet z piersi kurczaka w cenie dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. Polo Market. Życie smakuje lepiej.
Julio, Julio, słońce ty moje, zejdź do mnie!
Jest smaczniejszy sposób, by zdobyć jej serce. Orzechowy krem, chrupiący wafelek oblany pyszną, gęstą czekoladą to nie lada pokusa. Duplo porywa smakiem.
Żywiecka Kronika Filmowa. Piwna rewolucja trwa w najlepsze. Młodzi odkrywają to, co dawne. A starsi wolą poeksperymentować. Zabiegani browarnicy uciekają przed obiektywem kroniki. Cóż, jak nie oko, to nacieszmy podniebienie. Żywiec, najlepsze przed tobą.
Dobry.
Co robisz, dziadku?
Wypełniam zeznanie podatkowe.
A pomagasz?
Nie, ja płacę podatki.
A wiesz, że możesz pomóc?
I przeznaczyć swój jeden procent podatku na rzecz chorych dzieci.
Tak jak my.
Zdecyduj, komu pomoże część Twoich pieniędzy z podatku. To nic cię nie kosztuje. Z podatku, który zapłacisz, przekaż jeden procent Fundacji Polsat. Dziękujemy.
Sponsorem programu jest właściciel wyszukiwarki ofert turystycznych wakacje kropka p l.
Sponsorem programu jest Spontex, producent mopów obrotowych Express System i Full Action System.